Siemandero, z tej strony oczywiście Kawa, ja was witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj sobie oczywiście pooceniamy gildie, które wylosowałem z komentarzy, dokładnie. No i co, dziękuję wam bardzo, że wbiliście pod ostatnim filmem ponad 150 lajków w górę, dlatego dzisiaj sobie rozlosujemy 3 EVIPy na 30 dni. A jeżeli uda wam się dobić pod tym odcineczkiem znów 150 lajków, no to znowu sobie będziemy losowali w kolejnym odcineczku 3 EVIPy na 30 dni. No a żeby wziąć udział w takim konkursie, wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz lajka. No i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem. Dobra, no to tak, pierwszy zwycięzca, który wygrywa EVIPa na 30 dni, jest to Kido01. EVIP 30 dni do niego wędruje. Drugi zwycięzca jest to oczywiście Timon28, EVIP 30 dni. No i już ostatni zwycięzca w tym odcineczku jest to Polska Koza. EVIP 30 dni. No i co, rangi oczywiście zostały rozdane, a jeżeli nie subskrybujesz jeszcze tego kanału, no to proszę cię, abyś zostawił suba z dzwoneczkiem. No to co, my się oczywiście widzimy przy pierwszej gildii, którą sobie dzisiaj ocenimy w dzisiejszym odcineczku. No dobrze, więc znajdujemy się na terenie pierwszej gildii, która została wylosowana oczywiście z komentarzy, a jest to gildia RPD. Zobaczcie, tak ona się prezentuje. No i tak, mamy tutaj, zobaczcie, mamy teren w ogóle wyłożony tutaj tymi dywanikami. Każdy teren, oczywiście każde F1, F2, F3 i F4 różni się swoim kolorem. No i taki mini, można powiedzieć, takie mini mury, mini zamek tutaj jest zbudowany. Ciekawe, czy tutaj te wieże zostaną zbudowane, czy też nie. Zobaczcie, drzewkarka dość wysoka. Beacon przez nią tutaj przechodzi jeden styk i tam jest praktycznie drugi punkt, w którym ten beacon przechodzi. Tu nim chyba coś obsa. No dobra, normalnie tutaj nim podstawiłem, coś nim tutaj dobudowałem. Tu mamy zejście, dobra, tu mamy zejście już do żółwika. Jeszcze zobaczymy tutaj, co tutaj mają w tej fosie. Dobra, fosa jest tutaj w ogóle przekopana, są tutaj rozstawione oczywiście boy farmery, więc naprawdę dość spoko to wygląda. Poza terenem też, zobaczcie, są tutaj rozstawione bojki. No i tak samo sandy, zobaczcie, wszystko ok, wszystko się zgadza, pyk, więc naprawdę gildia tutaj się ma czym bronić. No to co, schodzimy na dół, zobaczymy jeszcze, jak ta gildia się prezentuje tutaj na dole. Co oni tutaj mają takiego fajnego zbudowanego? Tutaj w sumie mają takie trapy zrobione, ale się do nich tutaj w sumie da się wpaść. Nie, w sumie się nie da wpaść, bo są one tutaj zamknięte. Ale dobra, idziemy do żółwika, idziemy do żółwika. W żółwiku oczywiście jest beacon. My lecimy tutaj na dół, pyk, siup, siup. I tutaj mają te nóżki, czyli tutaj mają te takie trapy porobione, ok. I z drugiej strony tak samo, ale chyba na sam dół się zejść tutaj nie da. Więc korzystamy sobie tutaj z Game Mode dwójki, żeby szybkim tutaj po prostu przeteleportowaniem przejść na dół. No i tutaj jest jakieś jedno pomieszczenie. Zobaczcie, w ogóle te pomieszczenia są tutaj dość olbrzymie. Wow, taki duży magazyn w tej gildii jest, no tego się nie spodziewałem, zobaczcie. Ale chyba te skrzynie są tutaj puste, zobaczcie, skrzynie chyba są wszystkie puste. Tak, więc ciekawi mnie, <laughs> dlaczego ten magazyn został tutaj zrobiony. Możliwe, że to jakaś pomyłka, bo naprawdę gildia dość chaotycznie tutaj wygląda. Dobra, ale tak, tutaj chyba było jakieś zejście, one zostało tutaj zaremontowane. Zobaczcie, w ogóle gildia tutaj miała wbitkę. O kurczaczki, no to tego nie zauważyłem.
Więc tutaj po tej jednej stronie mieli tutaj wbitkę. My idziemy na sam dół, idziemy na sam dół, tutaj jest oczywiście rozstawiony beacon. Tutaj w ogóle jest dość duża kopalnia, zobaczcie, ktoś sobie tutaj kopie, tu oczywiście wędrują wszystkie itemy do skrzyni. Dobra, tu mamy jakiś chyba jeden z pokoi od graczy, zobaczcie, tak on się tutaj prezentuje, tutaj mamy stoniareczkę, tu w ogóle jakieś przejście mamy. Kolejna stoniareczka, nie no, naprawdę spoko. Enchanting, enchanting, zobaczcie, niestety ktoś mu ukradł enchanting, no naprawdę, nie wiem, gdzie by nim tutaj zostawić jakąś skrzyneczkę. Gildia się tutaj musi delikatnie odbudować się musi, ale myślę, że tą skrzynię zostawię tutaj obok beacona, bo to miejsce chyba jest najbardziej tutaj takie chronione, nikt się do nich tak szybko nie wbije po tą nagrodę. Dobra, a my nim oczywiście zostawimy tutaj premium case'y, damy nim 25 skrzyneczek i do tego dołożymy jeszcze też magiczne klucze. Też myślę, że tak 25 kluczy będzie spoko. No i co, zostawimy nim to tutaj w skrzyni. Damy ten obsydian, pyk i jeszcze tabliczkę. Dobra, kawa 191 i 1996 ety. Ja tą gildię oceniam na mocne 8, 8,5 na 10. Więc naprawdę gildia to była ARPD, a my się widzimy w kolejnej gildii. No dobra, znajdujemy się na kolejnym epickim terenie. Jest to oczywiście gildia APC. Zobaczcie, tak ten teren się prezentuje. Naprawdę epicka gildia. Zobaczcie, zabezpieczenia z pierwszej półki w sumie, można tak powiedzieć. Dość są one naprawdę tutaj, można tak powiedzieć, że są one tutaj w ogóle do terenu gildii, więc chyba gildia jeszcze nie ma tutaj powiększonego terenu 100 na 100, albo możliwe, że już ten teren taki jest dość duży. Tylko mi się tak wydaje, że nie jest on aż tak wielki. No ale co, beczki tutaj są, zobaczcie, beczki tutaj są, tu też w ogóle jest porobione fosa wokół w ogóle kuba. Każda strona ma inny kolor, więc naprawdę spoczko to wygląda. Zobaczcie, jaka tu jest też dość duża pułapka. No naprawdę dość ciężko tutaj wpaść. No ale co? Lecimy jeszcze zobaczyć, co ta gildia ma po tej stronie. Zobaczcie, tu w ogóle ma jakieś napisy. O, ciekawe, co to tam za baza jest. W sumie te beacony mi się podobają, naprawdę bardzo ładne kolorki zostały tutaj użyte. No dobra, no to co, lecimy na dół, lecimy na dół, zobaczymy, jak ta gildia się oczywiście prezentuje tutaj na dole, bo zobaczcie, w ogóle trzy osoby są w tej gildii, dobra, ale jak tutaj w ogóle zejść na dół? No wydaje mi się, że będziemy musieli skorzystać z Game Mode 2. Beacony tutaj naprawdę mają dobre zabezpieczenia zrobione. No i tak się, wow, czekajcie, bo się coś tu zbugowałem w główce. Dobra, tutaj mają jakieś takie cztery, no w sumie więcej tych pokoi mają, bo jeszcze tutaj mają po bokach. Beacony są oczywiście tutaj rozłożone, zobaczcie, dwa beacony chyba zostały niestety wzięte. No ale co, mamy tutaj pokój Chimek i Kacperek. Dobra, lecimy do pierwszego pokoiku w tej gildii. Dobra, tutaj masz grubasie, dobra, tego dalej nie będę czytał. No ale co, tutaj mamy itemy na wbite, tutaj mamy jakieś sety, sety są oczywiście dobrze zabezpieczone. No na sam dół tam w sumie nie będziemy wchodzili, bo jak wiecie, tutaj sobie ktoś kopie. No a wszystkie itemy, wow, tutaj przepraszam wam, że wam tutaj to zniszczyłem. Wszystkie itemy oczywiście sobie zbiera tam na sam dół. Dobra, tutaj chyba jest taki mini śmietnik, zobaczcie, dobra.
Główka w ogóle, tutaj mamy Alexa, czyli takiego Steve'a i tutaj sobie w ogóle ktoś kopie, zobaczcie, on w ogóle przestał kopać, oczywiście go sobie pozdrawiamy, jest to gildii, jest to członek w gildii APC Heim. Dobra, my lecimy do kolejnego pokoiku, bo zobaczcie, ile tych pokoi tutaj jest, tutaj jest kolejny pokój Dubiel i tu Rambo chyba, jeżeli dobrze przeczytałem. Dobra, tu sobie on kopie, tutaj sobie kopie drugi gracz, kiedyś tu będzie super hotel. No dobra, no to czekamy na ten super hotel, ja się już nie mogę doczekać. Tutaj jest w ogóle jakieś przejście, jakieś itemki. Dobra, my lecimy do następnego pokoiku, do następnego pokoiku. Tu jest w ogóle jakiś pokój następny, Alvaro, wow, tu jest aż trzech członków w tym pokoju. No i co, tu jest jakaś skrzyneczka. Powiem wam, że ten pokój fajnie wygląda, naprawdę dość fajnie tutaj wygląda, może dlatego, że są tu aż trzy osoby w tym pokoju. Dobra, tam pewnie mają jakąś koparkę, gdzie się oczywiście kopie wszystkie przedmioty. No i co? Tutaj mamy, aha, tutaj mamy jakichś takich w ogóle Steve'ów, których chyba zabili. No ale jeszcze kilka główek ich tutaj brakuje. Dobra, my lecimy już chyba do ostatniego pokoju. Zobaczcie, jest tutaj pokój Blaszka, 19 WGW78. No i tutaj Sindon, chyba jeżeli dobrze przeczytałem, pokój tutaj, zobaczcie, taki kwarcowy pokój, blok kwarc, zobaczcie, trzy beacony w ogóle tutaj są rozstawione. Tutaj sobie oczywiście kopię jeden z graczy, ale nie będziemy mu tam wchodzili. Dobra, zostawimy nim skrzyneczkę, zostawimy nim tą skrzyneczkę w tym miejscu, tutaj w tym miejscu, o pyk. Damy nim oczywiście tutaj premium case'y za bardzo fajny, naprawdę bardzo fajny kuboid, damy nim 25, do tego jeszcze dołożymy też kluczyków z 35, a co? Pyk, siup i dobra, i damy jeszcze tutaj obsydian, damy tabliczkę, kawa 1996 i ja tą gildię oceniam na mocne 9, 9 na 10. Dobra, my się oczywiście widzimy przy następnej gildii. No dobra, znajdujemy się już na terenie trzeciej gildii. Ten teren oczywiście należy do gildii Pato. Zobaczcie, tak ten teren się tutaj prezentuje. Tutaj mamy jakiś taki most, oczywiście jest to taki most zwodzony, no bo na dole tutaj znajduje się taka mini beczka. Mini beczka, zobaczcie, zabezpieczenia naprawdę przeepickie. Wydaje mi się, że chyba do końca terenu, tak, zobaczcie, do końca terenu zabezpieczenia są zbudowane, więc naprawdę w tym odcineczku są chyba same epickie gildie. Jeżeli tak, no to zostaw komentarz, że są to same praktycznie same epickie w tej gildii. Zobaczcie, napis Pato, uśmiechnięta buźka, jakaś tutaj drzewkarka, naprawdę spoko to wygląda. No i mamy tutaj chyba jakiegoś, można powiedzieć, bogacza. Zobaczcie, teren w ogóle został wyłożony tutaj w tych półpłytkach złotych. Dobra, czyli pewnie każdy tutaj, każdy ten róg gildii się prezentuje tak samo, czyli most. No i można powiedzieć, że taki mini tutaj terenek wyrównany. Dobra, ciekawe, czy w ogóle ten teren tutaj będzie równany, jakoś obniżany, czy coś w tym stylu. Wydaje mi się, że tak, ale zobaczymy jeszcze. Dobra, fosa jest w ogóle tutaj wybudowana. Zobaczcie, kobel w fosie, no naprawdę dość ciekawie to wygląda. Chyba mieli tutaj zamkniętego jakiegoś gracza, albo są po prostu tutaj dokładane te nitki, zobaczcie, nitki według mnie są dokładane i dlatego tak to wygląda. Tutaj mamy nitki, tak, tu chyba będą nitki na każdych z tych poziomów, więc naprawdę dość dużo pracy ta gildia musi włożyć.
aby w ogóle te nitki tutaj do końca zrobić. Dobra, a my oczywiście lecimy do żółwika, lecimy do żółwika. W sumie to zobaczcie, tutaj w ogóle jakiś mieli błąd, chyba ktoś nim tutaj wbijał się rzucakiem. Ale dobra, my lecimy na dół, pyk, zejście tutaj jedne, pyk, zejście drugie, tutaj oczywiście mamy nóżki. No i co? I chyba tak, jesteśmy tutaj na zejściu w dół, więc kopiemy się do samego dołu, więc naprawdę tutaj będzie masę rzucaków, będzie trzeba tutaj w ogóle zużyć, <laughs> żeby się wbić na sam dół, bo zobaczcie, jak ta gildia jest głęboko tutaj w ogóle na samym dole. Dobra, przejdziemy sobie na Game Mode dwójeczkę. Na Game Mode dwójce widzimy tutaj dość malutki, naprawdę dość malutki teren. Zobaczcie, tutaj w ogóle chyba jest jakiś mini magazyn. W tym magazynie w sumie no nie ma jakichś takich proepickich itemów, ale wydaje mi się, że na samym dole, zobaczcie, tu w ogóle coś jeszcze, tu się pewnie kopie, zobaczcie, w ogóle skrzynki tu w ogóle brakuje. Ale dobra, mniejsza z tym. No i tutaj mamy jakiś pokój. W sumie tak, tu są bardziej epickie. Zobaczcie, przy bedrocku, zawsze przy bedrocku się tam znajdą bardziej epickie w ogóle itemy. Tutaj mamy oczywiście pokój Endermana. Nie no, ten pokój naprawdę w sumie, no w sumie ta skrzynka tutaj setów jest naprawdę dość epicka. Tutaj mamy taki spad, okej, tutaj był ten spad i tutaj mamy, aha, tu jest ten magazyn, dobra, wiecie co, zostawimy im skrzyneczkę w tym miejscu, damy jakieś premium case'iki, damy im tak z 25 premium case'ów, do tego dołożymy też jeszcze z, tak myślę, 25 kluczy, 25 kluczy, włożymy im to do skrzyni, oczywiście tą skrzynię zamkniemy obsydianem. Kawa 1996 ty i ja tą gildię oceniam takie naprawdę mocne 8,5 na 10, dobra. A my się widzimy już w przedostatniej gildii i za chwilę tam się przeteleportujemy. No dobra, my się znajdujemy oczywiście na terenie gildii ABS. Zobaczcie, tak ta gildia się prezentuje. No jakaś fosa tutaj jest powoli budowana, więc naprawdę te premium case'y i te magiczne klucze pozwolą, aby ta gildia się bardziej rozbudowała. Ale zobaczcie, jakie tutaj są też zabezpieczenia. Praktycznie każda gildia, do której się dzisiaj przeteleportowaliśmy, ma takie bardzo epickie, naprawdę bardzo epickie zabezpieczenia. W sumie ta jeszcze to jest w takiej budowie, no bo teren tutaj jeszcze nie jest przerównany, ale wydaje mi się, że wszystko to zostanie jeszcze tutaj poprawione. Dobra, my lecimy do żółwika. Żółwik tutaj jest niestety uszkodzony, zobaczcie, dziura w dachu, pewnie nim przecieka jak pada. No ale dobra, pewnie to sobie będę musieli odbudować. No niestety nie jestem w stanie wam tego odbudować, no bo jest to naprawdę dość poważna usterka w żółwiku, więc będziecie musieli to sami sobie tutaj odbudować. Dobra, tutaj mamy jajko, idziemy na sam dół. No i mamy tutaj spad do wody. Mamy kolejny spad do wody. Tutaj zobaczcie, w ogóle chyba ta gildia miała jakąś mini wbitę. Czekajcie, poprawię nim tą wodę, bo tak trochę niefajnie jak się tutaj rozlewa. No i co? Tutaj mieli jakąś wbitkę, zobaczcie, niestety gildia chyba została okradziona. No smutek, smutek, naprawdę smutek. To nim tutaj oczywiście zaobsujemy tak jak to było. Tutaj zobaczcie, jakiś taki motyw lawowy, troszeczkę taki coś tutaj fajnie to nawet nim wyglądało. No ciekawe, ciekawe czy ta gildia się odbuduje. Zobaczcie, jakieś tutaj doniczki, w doniczki oczywiście są kwiaty, petunie i tak dalej. I dobra, tutaj co mamy? Tutaj była jakaś stoniarka, zobaczcie, ktoś im nawet ukradł tutaj te stoniareczki. Zobaczcie, szkło, jakieś hopery.
Kawałek skrzynek. No nie fajnie, nie fajnie. Ktoś im tu chyba musiał wbite zrobić do gildii i zrobił kreta. No dobra, zostawimy nim tę jakąś skrzyneczkę, myślę, w którym miejscu. Myślę, że ten pokój chyba będzie najlepiej zabezpieczonym pokojem. No i co? Zostawimy im trochę premek, trochę kluczyków. A, dobra, czyli w tym pokoju mieli wbite, dobra. A ja nim chciałem tutaj zostawić niestety premium case i byłoby to naprawdę dość łatwo tutaj do tego pokoju się w ogóle wbić. Więc wyjdziemy z tego pokoju. Wyjdziemy z tego pokoju, zaremontujemy to tutaj, jak to było. No i tą skrzyneczkę myślę, że tutaj, w tym miejscu zostawimy. Dobra. Zostawimy ją tu, damy nim oczywiście premium case, damy nim 15 kluczy, do tego dołożymy też 20 premek. Dobra, włożymy to do skrzyni, damy jeszcze tutaj też obsydian, żeby zamknąć tą skrzynię. No i co? 1 kawa 1996 i ja tą gildię oceniam na takie mocne 7, w sumie 6,5 na 10, bo trochę gildia jest zgrifowana. Zamkniemy tą gildię, w sumie tą skrzynkę, pyk, pyk. Dobra, a my się oczywiście widzimy już w ostatniej gildii w tym odcineczku. No i co? Znajdujemy się oczywiście na terenie już ostatniej gildii w tym odcineczku, a jest to gildia Reto, tak, jest to gildia Reto, zobaczcie, tak ten kuboid się tutaj prezentuje. No i co? 4 beacony na pewno ta gildia posiada, zobaczcie, znowu taka tutaj fajna fosa wykopana. Oczywiście mają zabezpieczenia tak jak w dzisiejszych praktycznie wszystkich gildiach, które oceniłem. No, czyli taka, można powiedzieć, taka podstawowa gildia, zobaczcie teren, ale powiem wam tak, teren tu jest w ogóle przerównany, teren przerównany full na full, więc naprawdę tutaj wielki plusik, bo żadna chyba z gildii, którą oceniłem dzisiaj, nie miała tak dokładnie terenu wyrównanego. Dobra, my lecimy do żółwiku, zobaczymy, jak ta gildia się oczywiście prezentuje w żółwiku. Dobra, tutaj mamy jakieś główki, zobaczcie, taka główka troszeczkę smutna. Tutaj jest kolejna główka, no i trzecia główka. Dobra, my lecimy na sam dół, zobaczymy, jak ta gildia się prezentuje oczywiście jeszcze na dole, bo naprawdę na górze zabezpieczenia z boy farmerów i sand farmerów, więc naprawdę bardzo ciężko będzie do tej gildii się tutaj wbić. Dobra, jesteśmy na dole, tu jest pokój Miki, tutaj mamy śmietniczek, ok, w sumie no nic ciekawego do śmietnika nie mam wrzucić, bo wszystko wyrzuciłem, ale dobra, tu mamy oczywiście pokój Francuza, lidera, Barty, mamy jeszcze też Fisiu zastępca. Dobra, no naprawdę pokoi jest dość dużo. Wybierzemy pokój ten pierwszy, czyli pokój od Miki, pokój Miki 2018. Zobaczcie, w ogóle główki tutaj ma jakiegoś niebieskiego ludka. Ząbki też ma fajne. Dobra, tu jest jakaś kolejna. O, czyli zobaczcie, tutaj w ogóle ma jakieś przejścia w dół. No ciekawe, ciekawe, jeżeli tam pójdę, czy się nie uduszę. Ale za chwilę to przetestujemy. Tu w sumie nie ma żadnych takich pokojów. Dobra, idziemy na dół, szybko, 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 szybko. Dobra, jesteśmy na dole, jesteśmy na dole. Tutaj na dole ma jakieś sety, obsydian w ogóle, skrzynki zabezpieczone, więc naprawdę wielki plus. No i tak się oczywiście prezentuje pokój od Miki, a my lecimy do następnego pokoju. Dobra. Tym razem pójdziemy sobie do, czekajcie, tylko wyjdę, pokój Francuza, dobra, czyli lidera. Myślałem, że tutaj jest taka jakaś pułapka, <laughs> ale niestety nie. Dobra, tu mamy pokój lidera, w sumie mamy tutaj te dynie, te pumpik, No i co? Tutaj mamy, zobaczcie, itemy w ogóle jakieś tutaj są zrobione. Tu mamy kolejne przejście, czyli przejście do takiego magazynu. No i ten magazyn wygląda, wam powiem, bardziej epicko. Wow, do jakiej skrzyni w ogóle się tutaj dokopałem. Naprawdę, no w sumie pokój lidera musi być epicki, bo to w sumie lider, nie? Więc naprawdę lider to musi mieć dobre itemy, no żeby po prostu tutaj był tym liderem. No bo w sumie jeżeli by nie miał takich dobrych itemów, to by pewnie liderem nie był. Ale dobra, my lecimy do następnego pokoju. Naprawdę stołniareczki tu są dość grubo, dość grubo. Ten mur jest naprawdę dość gruby. No i co, kowadełka jakieś tutaj są. Zobaczcie, kolejny też magazyn. O kurczaczki, dobrze w tej skrzyni tutaj nic nie było, na szczęście. No bo bym musiał tutaj oddawać im te itemy. Ale dobra, tutaj są też jakieś tutaj itemki, zobaczcie. Oczywiście wszystko z kitów. My lecimy jeszcze na górę. Mogę się tutaj spodziewać, że tu jest stołniareczka. Zobaczcie, tak, stołniareczka, dobra. No to co, został nam chyba już ostatni pokój. Ostatni pokój w tej gildii, tylko się tutaj przekopię. Czekaj, tak, tu jest pokój Fiziu zastępcy. Dobra, czyli pokój Fiziu zastępcy też musi być bardzo dobry, to w ogóle zabezpieczenia są epickie. No i co, tutaj mamy jedną skrzynię, itemy w sumie nie są tutaj posegregowane, ale naprawdę gildia wygląda dość epicko. Tu była chyba jeszcze też jakaś skrzynia, tu też była jakaś skrzynia. No ale chyba ta skrzynia <laughs> została obrabowana. No dobra, czyli co? Chyba to byłoby już wszystko w tej gildii. Tutaj jest jakieś jeszcze jedno przemieszczonko. Dobra, przejdziemy sobie na Game dwójkę. <laughs> Zobaczcie, jak ta gildia w ogóle się tutaj prezentuje. Kilka itemów tu jest pochowanych, skrzyń tak samo chyba na czarne godziny, jeżeli wbitka by była. No i co? Zostawimy im skrzynię. Zostawimy im skrzynię w tym miejscu. Dobra, położymy tą skrzynię tutaj, zobaczcie, idealne miejsce na tą skrzyneczkę. Damy nim oczywiście 30 premium case'ów, dołożymy nim też z 30 kluczy. Damy to do skrzyni. No i naprawdę werdykt, czyli ocenka dla tej gildii będzie dość ciężka. Kawa 196 i ty, czekajcie, bo tutaj nie dałem kolorku. Kawa 1966 i ty, ja tą gildię oceniam takie mocne 8. 8 i 8 na 10, bo naprawdę gildia epicko wygląda, w sumie ten dół troszeczkę tak, taki motyw fajny, fajny to naprawdę motyw mieli, no ale tak nie do końca ta gildia, ten dół gildii podszedł, bo naprawdę gildia fajnie się prezentuje. Oczywiście wszystkie gildie pozdrawiam z dzisiejszego oceniania, a jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została oceniona w następnym odcinku, pamiętaj o komentarzu z twoim tagiem gildii, a jeżeli chcesz wygrać EVP na 30 dni, jest to oczywiście najlepsza ranga na serwerze, no to pamiętaj o łapce w górze, o subskrypcji tego kanału no i o komentarzu z twoim nickiem. A my się oczywiście już żegnamy i będziemy już kończyli to nagrywanko i widzimy się oczywiście w następnym odcineczku. Dobra, no to co, siemanko, yo yo, bo tu za chwilę całą gildię zniszczę.